Hej, cześć, witajcie w kolejnym odcinku na tym kanale. Jesteśmy z serii Wiejskie Życie. Dziękuję wam za poprzedni materiał. Naprawdę bardzo mi miło, że odnieśliście takie wyświetlenia i tak dalej. Będę starał się wrzucać odcinki jak najwięcej, ale nie wiem, jak to wyjdzie. Dzisiaj pojedziemy na żniwa. Pan Boguś tutaj już mówił, że będzie kosił mi. Wziąłem go na usługi i myślę, że dzisiaj nic się nie stanie. Więc ja teraz wsiadam w sześćdziesiątkę i jedziemy. Podpiąłem tutaj już naszą tą przyczepę. Myślę, że powinna starczyć. Jak nie, to jeszcze mamy jeszcze jedną przyczepę dwukołową, więc jak będzie potrzeba, weźmiemy ją. A teraz jedziemy tutaj sobie sześćdziesiątką na pola. Tam pan już Boguś będzie. O nic nie jedzie, dobra. To wpinam tutaj piąty bieg, jedziemy. Dzisiaj dużo osób u nas na wsi kosi, więc my też musimy, no bo trzeba ten nasz jęczmień i pszenicę wykosić, żebyśmy mieli dla świń, dla pościelenia i planuję jeszcze dokupić parę kur. Ja zapiankowałem tutaj przyczepę. O, jest pan Boguś. Jego Fortschrittem E pięć jeden dwa. Bardzo dobra maszyna. Idę z nim pogadać. O, dzień dobry, panie Bogusławie.
No, siema młody, jak tam u ciebie? Ja widzę, że to przejąłeś teraz tą wujową gospodarkę, to nawet lepiej i robisz od wuja. Hehehehe. No, to dzisiaj przyjechałem na te usługi. To będziemy dzisiaj rżnąć ten jęczmień i tą pszenicę. Myślę, że w kombajnie nic się nie rozsypie, nic się nie stanie, więc będziesz mógł tylko odwozić. A tak to do kombajnu to jest super maszyna. Fortschritt E pięćset dwanaście. Naprawdę bardzo mi się dobrze sprawuje, więc ja lecę do koszenia, a ty tam możesz iść do tego sześćdziesiątki. To siema młody, ja koszę.
No to widzowie, ja was nie zanudzam i będę się odzywał, jak będzie wmsypać.
O tak, że ten, my już tutaj sypiemy. No, pan Boguś mówił, że trochę nakosił, ale nie ma szału. Nie ma szału tego jęczmienia. Naprawdę jest go niedużo, ale mi wystarczy. Z tego jęczmienia to sprzedam wszystko i jeszcze z tamtej pszenicy nie wiem ile sypnie. Ale z tamtej też sprzedam. Ale trochę zostawię dla siebie i dla kur, bo potrzebuję. No to widzowie, jedziemy teraz wysypać jęczmień i już pan Boguś ruszył kosić pszenicę. Nie wiem ile sypnie pszenicy, ale tamten kawałek jest troszeczkę większy, więc powinien troszkę więcej sypnąć. Ale teraz w miarę pszenica droga, więc będziemy sprzedawać. Tylko nie wiem, czy będę sprzedawał to teraz, czy w zimę. Chyba bym zaworkował worki, bym od kogoś pożyczył. O, tutaj jest ten wjazdek taki, ale tym nie będziemy na razie jechać. Później najwyżej skoczymy nim, bo z zbożem na razie nie ma co jechać. To taki. Ten jest i trochę pod górkę i ten, a tu będzie miała sześćdziesiątka, ciężko pojedziemy asfaltem. A co do tego, no to myślę wypożyczyć workownicę do tego i zaworkować. Tylko nie wiem, kto ma taką workownicę tutaj na wsi, bo większość to ma właśnie silosy albo dmuchawy. Więc, a teraz ogólnie będę tutaj gdzieś potrzebował wysypać, tylko właśnie nie wiem gdzie. Ale chyba gdzieś tutaj w oborze rozścielę sobie plandekę. A was, żeby nie zanudzać tutaj nad jego gospodarce, zapraszam do oglądania. Także witam was po krótkim tutaj. Ja sobie rozścieliłem, tak jak było widać, plądekę. Wysypałem już jęczmień na tą plądekę koło kurnika, bo tam rozścieliłem ją, żeby później rozłożyć i zboże przez parę dni wysychało na powietrzu. Więc ja teraz udaję się, bo pan Boguś już mówi, o, pojedziemy tym wjazdkiem tutaj, to wam pokażę. Taki skrót tutaj, żeby ominąć tą krzyżówkę. Tu dziadek często jeździł, żeby omijać to skrzyżowanie, bo tu często wypadki były. Więc jedziemy teraz, bo pan Boguś mówił, że już ma prawie pełny zbiornik z tego, z tego pola.
Więc naprawdę bardzo ładnie sypnęło. Jak na takie pole małe, to jest dobrze. Tylko widzę, że pan Boguś tutaj poszedł teraz chyba gdzieś się odlać w krzaki. Albo, albo coś zrobić przy kombajnie na górze. Więc ja z wami się jednak za chwilkę widzę. No także, witam was. Już tutaj wysypaliśmy z panem Bogusiem. On dojechał już do końca. A jak tam będzie z tą usługą? My się tam jakoś dogadamy, ja wpadnę do pana, najwyżej gdzieś wieczorem dogadamy się tam jakieś, pan zaproponuje jakieś, to panu zapłacę za tą usługę, bo naprawdę panu bardzo dobrze zrobił. To ile będzie za tą usługę?
Oto, panie, ja od pana nie będę jakiegoś dużo majątku chciał, bo jesteśmy przecież sąsiadami. Da pan tutaj stówkę i flachę i będziemy dogadani, bo jak trzeba będzie coś panu pożyczyć, jakieś coś, bo tu pan będzie teraz robił, pani młody, no to jak ten, to jeszcze mam workownicę na sprzedaż, bo coś tam pan mówił, że trzeba panu workownicy. To mam taką starą, bo teraz się przerzuciłem na te silosy, już teraz nie workuję w tej workownicy, to mogę ci zaproponować. Naprawdę bardzo dobrze się tym workuje, sobie poworkuję to wszystko. Będę chciał za tą workownicę jakieś dwieście złotych, więc wpadnij tam później i się dogadamy.
No dobra, dziękuję, proszę pana, ja będę leciał. No to tak, widzę, lecimy tu już na gospodarstwo. Mamy pszeniczki dosyć, dosyć sypło, około dwóch ton, tak jak pan Boguś mówił. I myślę zakupić od niego tą workownicę, bo naprawdę by mi się to bardzo przydało. Workownica sama w sobie jest bardzo fajnym wynalazkiem, bo nasypujemy sobie do tego, ja to widziałem właśnie, jak tam z wujem byłem u pana Bogusia. Ja to widziałem. Więc nasypujemy na górę zboże, no i podkładamy worek, jakby ktoś nie wiedział. I po prostu puszczamy i się workuje. Więc taką workownicę by mi się przydała, a na jakieś silosy, dmuchawy, to mnie na razie jeszcze nie stać. Więc sprzedam to później na worki i dostanę trochę pieniędzy z tego. Poworkuję wszystko, jęczmień i pszenicę, i dam do tego przedsionku koło obory, tam, gdzie dziadek zawsze trzymał zboże. Więc już tu wjeżdżamy za oborą. Już wam pokazuję tutaj, jaką plandekę zrobiłem. Oto tutaj moja plandeka. Rozłożyłem tutaj już jęczmień, wysypałem. Koło kurnika na słoneczku będzie schnąć. Teraz otworzę sobie burtę i będziemy sypać pszenicę, wysypię.
I to będzie tyle chyba z tego materiału, bo też nie będę was tutaj bardzo jakoś zanudzał. Ja jeszcze pójdę później dogadać się z panem Bogusiem, jak cena za ten kombajn. Mówił, że ten, że stówkę i ten, to ja mu zapłacę, bo naprawdę bardzo dobrze mi skosił i będziemy na przyszłych dniach o odcinkach workować tutaj to zboże. I później zaczniemy jakieś większe prace polowe, czyli kostkowanie słomy, bo musimy sobie tutaj tą słomę pokostkować i w tym sezonie będę brał jeszcze dzierżawy, więc ja gaszę teraz sześćdziesiątkę i będziemy tutaj, wam jeszcze pokażę ten taki składzik. Tutaj mamy tą poniemiecką oborę. Tutaj jeszcze taki, do obory jest dobudowany taki o. Tutaj wujek zawsze trzymał tutaj zboże w workach takich, więc tutaj też będziemy trzymać na razie, bo gdzie indziej to nie mam gdzie. No bo w domu chyba nie będziemy tego trzymać, a później pojedziemy z tym na skup i sprzedamy. Więc ja tutaj teraz jadę się dogadać. I na razie.